Yeah. <laughs> Poznaj neo nowy świat bo jest cały pełny marzeń chociaż miałem trudny start <pracownicelli> i sporo nie fajnych zdarzeń się puszczamy nerw i ruszamy z pełnym gazem i skoro już mamy kręcić to zakręćmy całym krajem Poznaj neo nowy świat bo jest cały pełny marzeń chociaż miałem trudny start i sporo niefajnych fajnych zdarzeń dziś się puszczamy nerw i ruszamy z pełnym gazem i skoro już mamy kręcić to zakręćmy całym krajem Poznaj neo nowy świat bo jest cały pełny marzeń chociaż miałem trudny start i sporo niefajnych zdarzeń dziś dzisiaj puszczamy nerw i ruszamy z pełnym gazem i skoro już mamy kręcić to zakręćmy bo krajem Musi nagrywać, jak się wyśpi, no to w grobie, no bo nie chce odpoczywać. Czasem to przepłaca zdrowiem, za co przeprasza nad wyraz. Przede wszystkim z rodzinę, no bo kochają to widać. Chcemy by widzowie mieli mocny uśmiech, no i chciałem dziś też mocniej, nawet jeśli krótzy. Jeśli serio zazdrościcie, no to to powtórzcie. Jestem zbyt szczery, ale nie potrafię zamknąć krewy na kurtkę Życie jest teraz piękne, lecimy wyżej, więcej dziś uderzymy w te pedny. O nowy świat, nawet ja sam w niego nie wierzę. Życie. Nawet ja sam w niego nie wierzę Neonowy no, świat, bo jest cały pełny marzeń Coś trudny start, i sporo niefajnych zdarzeń no, dzisiaj puszczamy mecz i ruszamy z pełnym gazem Skoro no, już mamy kręcić, to zakręćmy całym krajem nowy no, świat, bo jest cały pełny marzeń Coś trudny start, sporo nie no, trudny start, sporo niefajnych zdarzeń dzisiaj puszczamy mecz i ruszamy z pełnym gazem Skoro już mamy kręcić, to zakręćmy to całym, całym, całym krajem Życie jest teraz piękne Lecimy wyżej, prędzej dziś uderzymy w planet Neonowy świat, nawet ja sam w niego nie wierzę Zarywałem nocki, żeby dalej robić muzeum zemię z życiem po robiłem to jak miałem 40 stopni gorączki, kiedy wszyscy wyśmiewali Miałem pełno czarnych rozkwit Czekałem na tą chwilę mocno, kiedy się opłaci trud Dzisiaj mamy projekt, który zmarze wszelki brud Jak wspominam, to jest piękne, że dziś jestem tu Chcę ci dawać motywację, ale byłem ich bez Jak do szkoły, no to zarywałem nocki Żeby dalej robić muzeum zemię z życiem po robiłem to jak miałem 40 stopni gorączki, kiedy wszyscy wyśmiewali Miałem pełno czarnych rozkwit Poza gromowy świat, coś jest dalej, trudny start. Dzisiaj puszczamy mecz i ruszamy z pełnym gazem I skoro już mamy kręcić, to zakręćmy cały kraj No o nowy świat, bo jest cały pełny marzeń bo coś w trudny start to sporo niefajnych znaczeń Dzisiaj puszczamy mecz i ruszamy z pełnym gazem